Na początku lat osiemdziesiątych w cywilu był problem z paliwem. Czy to ropa, czy benzyna, żółta, zielona też taka była. Była na kartki. No oczywiście w wojsku paliwa było pod dostatkiem. Do oporu, do bólu, jak to się mówi. Cały sprzęt chodził albo na ropę, albo na benzynę. No i teraz tutaj zaczyna się historia związana z sierżantem Tadeuszem i z tym właśnie paliwem. Żołnierze sierżanta Tadeusza lubili się zabawić, polatać, oczywiście po spożyciu odpowiednich płynów, pojeździć jakimiś porządnymi samochod-, samochodami, taksówkami gdzieś na lewiźnie, ewentualnie współpraca z cywilami się również odbywała i ci żołnierze ze swojego własnego sprzętu wyciągali albo ropę, albo tą benzynę żółtą, żeby mieć na, oczywiście na odpowiednie upiększacze oraz żeby zabawa była zawsze przednia. Jesteśmy tutaj na tym stole. Taki bałagan był czasami jak w wojsku. No i oczywiście w sprzęcie, z którego sobie spuszczali żołnierze to paliwo, zostało zagrożone przed kontrolą, że będzie taka sytuacja, że trzeba będzie spchać sprzęt, bo niestety paliwa w tym sprzęcie nie ma. Tadeusz dowiedział się, że jego żołnierze dokonali kradzieży ze swojego sprzętu, no i oczywiście powiedział im w ten sposób: a co mnie to teraz obchodzi? Macie załatwić tyle paliwa, co żeście wynieśli i co żeście sprzedali. Sierżant Tadeusz jak się wkurzył, był strasznie, strasznie, ach, nie ma, nie wiadomo co, zły jak diabeł, jak piorun. No i żołnierze jego wpadli w panikę. Co tutaj teraz zrobić? No bo trzeba to paliwo z powrotem naleźć do baku, które były puste. Więc wpadli na porządny znowu pomysł i polecieli do następnych garaży. No i tam dokonali kradzieży z innego sprzętu. Ukradli trzysta litrów żółtego paliwa. I kółko się zamyka. Następnego dnia z innej baterii żołnierze przychodzą, patrzą.
Karnistry pootwierane, czyli te baki, które tam były, bo dokonali żołnierze kradzieży żółtego paliwa z samochodu, który był napędzany tą żółtą benzyną i w sumie ukradli sto pięćdziesiąt litrów z jednego baku, bo miał dwa baki, i z drugiego baku sto pięćdziesiąt litrów, czyli trzysta litrów tego paliwa ukradli. No oczywiście, jak to w wojsku jest, zawsze się znajdzie jeden, który powie, że nie wiem, czy to ważne, ale ja wiem, kto to dokonał. No i oczywiście doniósł szybciutko do wyższych przełożonych, że to paliwo ukradli żołnierze sierżanta Tadeusza. No, zrobiła się afera. Dowódca pułku, można powiedzieć, że szybko przyleciał do tych garaży, dokonali kontroli i faktycznie okazało się, że została taka ilość paliwa ukradziona, a żołnierz elegancko doniósł na żołnierzy sierżanta Tadeusza. Sierżant Tadeusz stanął, no niestety, pod murem. Nie miał innego wyjścia. Żołnierze zaczęli mówić, że sierżant Tadeusz jest strasznie zły, że pod presją oni to dokonali takiej kradzieży i zaczęli robić wielką skruchę. No, Tadeusz oczywiście fizycznie w tym procederze nie uczestniczył. No ale teraz sobie wyobraźcie sobie, że Tadeusz miał na tyle honoru, że żołnierze zostali tamci ukarani, a Tadeusz z własnej kieszeni odkupił trzysta litrów paliwa. I tak się skończyła historia z paliwem, które dzisiaj jest pod dostatkiem.